W tym miejscu każdy będzie mógł usiąść za sterami Boeinga 737-800 i poczuć się jak zawodowy pilot. W Katowicach uruchomiono dziś pierwszy na Śląsku i jeden z zaledwie kilku w Polsce symulator lotu, w którym swoich sił może spróbować nawet amator. Odlecieć można niemal dosłownie i wszędzie, na Miami albo do Pyrzowic.
Każdy przycisk jest tutaj możliwy do przełączenia. Mamy tutaj podstawową rzecz, którą pilot obsługuje, czyli wolant. Mamy przechylenie w lewo bądź w prawo, tak jak w kierownicy, ale to, co jest innego niż w aucie, czyli możemy też na siebie ten wolant bądź od siebie, wtedy lecimy w górę bądź w dół, no i lewo i prawo. Coś, co daje nam mocy, mamy tutaj, jest tak zwana przepustnica.
Symulator SimPoint powstał zarówno w celach szkoleniowych, jak i komercyjnych. Praca nad nim trwała kilkanaście miesięcy, a wszystkie elementy wyglądają jak w prawdziwym kokpicie w kabinie pilota.
Wszystkie elementy są w skali 1 do 1, działają i zachowują się zgodnie z tym, jak zachowuje się to w prawdziwym samolocie. Jeżeli chodzi o technologię, to podzespoły zostały do symulatora zakupione w Hiszpanii, zaś montaż prowadziliśmy sami.
Ale symulator to nie tylko zabawa dla fanów podniebnego transportu. Z podobnych urządzeń korzystają ośrodki szkolenia pilotów, co pozwala na zdobycie wiedzy zarówno praktycznej, jak i teoretycznej. To pierwszy krok do tego, żeby kiedyś usiąść za sterami prawdziwej maszyny.
Te, które tutaj mamy i mamy możliwość ich oblatania, stricte służą pilotom liniowym, którzy ćwiczą procedury sytuacji awaryjnej, mogą się przygotować do swoich czynności, które wykonują na co dzień w statkach powietrznych, które obsługują.
Symulator lotów mieści się na parterze katowickiego biurowca Altus.